Siemano, z tej strony Tadashi, a w dzisiejszym odcinku z Fortnite'a zrobimy sobie ocenkę nowego update'u, który właśnie weszedł do Fortnite'a, więc oglądajcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Pozdro! Jesteśmy już w Fortnite i tutaj piszę coś... Chwilę, gdzie to jest? Tu... Nie, to nie tu. Tu! Jest jakieś nowe rzeczy, jakaś... To jest chyba rakietnica samonamierzająca, a to jest... To jest jakiś kamuflaż. Dobra, gramy szybkie solo. Szybki cykl, lecimy. Tu niby pisze, że problem z dobieraniem graczy. Mam nadzieję, że nas dobierze. Normalnie wszystko będzie super i w ogóle mega super fajnie. Zobaczymy i widzimy się w gierce. Jesteśmy już na mapie i pierwszą zmianę, którą zauważyłem, to, że jakby śnieg stopniał i to bardzo dziwnie wygląda. To jest w ogóle ciemniej, ale dziwnie wygląda ta mapa. W ogóle te medaliony inaczej wyglądają i małe FPS mam, nie wiem czemu, ale zobaczcie, ta medalion wygląda, jakby leżał. Co jest? No zawsze w sumie na jakimś większym update'cie jest, że są takie małe FPS-y. Ale co tu się stało na tej mapie, to ja nie wiem, słuchajcie. Tu w ogóle śnieg stopniał. A czemu ja mam niebieską lotnię? Z jakiej paki? Nie wiem, ale dziwnie to wygląda. Matko Boska, ale dziwnie, no. Nie wiem czemu, ale dziwnie. Aż mi coś tam przychodzi, jakieś powiadomienie. Za chwilę sobie chyba wyciszę, bo... O co tu chodzi, to ja nie wiem. Dobra, lecimy na ten szpanerski. No, już się ustabilizowały FPS-y, tak jak mówiłem. Jakieś większe mam teraz. A znaczy nie, w sumie są spoko. Ale znowu spadł. Nie wiem, o co tu chodzi z tymi FPS-ami. Dobra, ja nie wiem, czy ja dolecę w ogóle. Tu pociąg jedzie. Fajne tory są, widać, że są jakby bardziej widoczne na mapie. Na razie te zmiany podobają mi się bardzo. Dziwnie się patrzy na tą mapę, ale... A co jest? Czemu ja tak dziwnie... Nie wiem, czy to tak powinno być, czy nie. Proszę, żeby tam nikt nie wylądował. Na razie jest spoko, tylko te medaliony mi się nie podobają strasznie. O kurde, coś mnie dojeżdża chyba. Pompa? Chyba zamknę te drzwi, dobra. Zobaczymy, jak ta gierka wyjdzie w sumie. Wiem, że coś tam dostał buffa, nerfa i w ogóle. Wiem, że zmienili bieganie i biegamy wolniej i się sprint jakby wolniej. Oh my god, zobaczcie, co mam. Nowy item, nowy itemek. Testujemy, testujemy. Czekajcie, otworzę sobie drzwi, bo ja nie wiem, czy będę mógł... O kurde. O, no nieźle. A długo to będzie? A ja mogę się wspinać normalnie i otwierać drzwi?
I otwierać skrzynki, co jest? Oj, pistolet samonamierzający, spoko. No spoko item jest. Ten item mi się podoba, ale fajnie, fajne, no fajne. Dobra, to z 30 sekund jest, na razie spodoba mi się to. Zobaczymy, jak to będzie tam dalej. Tu są te kaszpady, to już było. Jestem ciekawy, gdzie ja mogę zdobyć tą rakietnicę samonamierzającą. Bo wiem, że ona już chyba kiedyś była w grze, ale ja wtedy nie grałem i ja nigdy z niej nie korzystałem i chciałbym przetestować. Tu w ogóle ktoś poleciał? U, złota pompa. Dobra, mamy kolejny jakiś mityczny item i ja jestem bardzo ciekaw, jak to działa. Naprawdę? Jak z tego wyjść? Jak z tego wyjść? Ja nie chcę już w tym siedzieć. Ej, no. O co tu chodzi? O, mogę wyjść jeszcze. Dobra, no spoko, spoko, ja sobie to wezmę. Jest tu jakaś klepa z tego, co słyszałem. Dobra. Ci, co się klepali, nie żyją, więc może będę mógł już bić Piterka na spokojnie, no nie wiem. Czemu tu się coś świeci? Nie gadaj, że tu jakiś medalion przyszedł, ale on jest psychiczny. Tak, tu przyszedł medalion z Szeremiaczych Sadów. Powiem wam, że on jest psychiczny. Ała. Widzowie, jest klepa. Z medalioniarzem. Jest, dobra, medalion nie żyje jak coś. Gdzie ona broń? Dobra, tu idziemy zabić Piterka, spoko. Dobra, nice. Mamy medalioniarza. Piterek będzie teraz klepany i będziemy mieli już dwa medaliony, więc w sumie dzięki temu typowi będę coraz silniejszy, nie?
6 months later.
Dobra, mamy to. I wchodzimy do sejfu. Najsik, najsik. Mamy dwa medaliony, dwa flagi. Prawie wszystkie mityczne itemy. To tak prawie jakbym robił mityczne itemy challenge, nie? Więc jest git. Zmienili to? Nie, nie wiem. Może zmienili to? Nie, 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 raczej nie zmienili.
A, chciałem powiedzieć, że... Oh my god, dobra, biorę to. Jak to działa? A to za pojazdami tylko leci? To trochę słabe. No ale dobra, niech już będzie. Wezmę tą. To biorę. To biorę. Tutaj są już nowe itemy się pojawiają. Dobra. Tego nie mogę zmienić, a to mogę, tego też nie mogę. Czyli nic nie mogę już zmienić. Czy my potrzebujemy tego czegoś? Nie bierzemy tych kartonów, one są słabe i beznadziejne. Nie mamy co prawda leczenia. O kurczę. <laughs> Nieźle, nieźle. No wezmę to. To jest chyba jakiś błąd. Błędy. Błędy są z tym, bo jakoś tak dziwnie się przeładowywało i w ogóle nie ten. Chyba coś zepsułem, wiecie? O, pociąg. To już ktoś go przejął. A wiem, że to jest mityczne, może komuś zamienili medalion. Nie ma, ale się boję o własne życie. Jakiś pojazd. O, tu jest pojazd. Lamborghini. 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 Dobra, wyłączę to radio, bo mnie denerwuje. O kurde. Spierdzielam. Aha. Co jest tu stało? Dobra, dojeżdżam go. O, dobra, chłop się poci. Dobra, ja spadam. Nie wiem, co się dzieje. Lecę stąd. Ładuj się. Dobra, nice. Najsik. Dobra. Aż mi FPS-y spada. Co to jest za wielkie oko? Oko Saurona. Ja nie mogę, co tu się dzieje? 1000 typów na mnie najeżdża, co ja jestem? Ja nie mam 4 medalionów, mam tylko 2, zostawcie mnie w spokoju. Słyszę jakąś klepę. O kurde. To był chyba zły pomysł, żeby wchodzić w klepę. O kurde. Chłop mi sprzedał, to jest medalion, widzę. Boję się.
On ma lepszą pompę. A nie, to nie był medalion. Czy to był medalion? To musiał być medalion, bo ja widziałem, że się leczył. To jest medalion, ale z jaki? Wcale cię nie widać, typie. No w ogóle. Jak typ go nie widzi? Jaki on ma medalion? Czekajcie, zobaczmy, obserwuj. Nie, on nie ma medalionu, to czemu on się leczy? Nie, no musi mieć medalion. Nie wiem, o co tu chodzi. O, ten chłop ma medalion z jakiegoś typa, okej. A ten? Ten już chyba nie żyje. A nie, żyje. Zabił typa z medalionem. Ja nie mogę. Ale ten typ był słaby. Dobra, widzowie, aż mi się coś włączyło. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w poniedziałek. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia jeszcze raz i pa, pa. O, jeszcze jakieś rzeczy. A skąd ja mam tego skina? Nie wiem. Jakaś emotka. Oh my god. Jaki nóż. To jest kill-off. Taki mały. Oh my god. Dobra, widzowie, więc moja ocenka, ja właśnie zapomniałam o ocence. Moja ocenka tego update'u to takie 7 na 10. Jest spoko, fajnie wszystko, fajny skin, aż co chyba go ubiorę. Gdzie jest niedawne, zastosuj i Solid Snake. Fajne, fajne, fajny skinek. I co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i pa pa!